Dzień dobry, przedstawię Państwu zestaw wielostrefowy modułowy. Niewątpliwą zaletą zestawu jest jego mały wymiar, waga oraz wentylacja w przedniej części. Każda szafka malowana jest proszkowo i wyposażona w zamek zabezpieczający. Istnieje możliwość zabudowy skrzynki nadtynkowo i podtynkowo. Każdy zestaw składa się z zaworu odcinającego na zasilaniu, odpowietrznika automatycznego, zaworu odcinającego na powrocie, rozdzielacza z integrowanym sprzęgłem i szafki elektrycznej. W zależności od konfiguracji zestawu wielostrefowego występują następujące moduły zasilania: DK, bezpośredni obieg grzewczy, MK, zmieszany obieg grzewczy z siłownikiem elektrycznym, TK, zmieszany z termostatycznym zaworem ręcznym. Każdy moduł składa się z termometru niebieskiego zintegrowanego z zaworem kulowym i zwrotnym, termometru czerwonego z wbudowanym zaworem kulowym. Zestaw posiada możliwość montowania czujników temperatury z pełną izolacją przednią i pełną izolacją tylną. Chciałbym przedstawić serce zestawu, rozdzielacz z zintegrowanym sprzęgłem. Składa się z trzech komór: sprzęgła, komory zasilania oraz komory powrotu.